Gram w filmie postać Mai Minorskiej, która jest pogodynką.
Kiedy ją poznajemy, kończy kilkuletni związek z żonatym mężczyzną, jednym z bohaterów filmu, Krystianem Parzyszkiem, granym przez Wojtka Mecwaldowskiego.
Cześć, gdzie jesteś?
Jak ci mówię 200 razy odczep się, to jak myślisz dlaczego?
To nie był łatwy związek, bo i on jest jakimś totalnym wulkanem, a to też nie jest dziewczyna, która zgadza się na wszystko, tylko to jest chyba takie trochę włoskie małżeństwo było, tak mi się wydaje. Że to od euforii do kłótni i myślę, że to temperamenty są tutaj, że się przyciągają. No i seks.
Wiedziałem, że Maja Minorska powinna zostać zagrana przez Maję Hirsch z jej nieprawdopodobną energią, taką witalnością. Maja ma coś takiego ujmującego, że jak na przykład wybucha śmiechem, to wszyscy się zaczynają śmiać, muszą się śmiać.
Maja Minorska jest przyjaciółką Ewy Silberberg, wieloletnią. Jest to przyjaźń naprawdę na dobre i na złe. Dziewczyny są w stanie sobie powiedzieć wszystko i tak naprawdę się kochają.
Ważne dla mnie było to, że wiedziałem o tym, że ona się bardzo przyjaźni z Dominiką Kluźniak. Ja chciałem, żeby nie tylko te postaci były przyjaciółkami, ale też wydawało mi się, że to istotne, że jeżeli te aktorki, które się dobrze znają, pracowały wiele lat w teatrze razem, jak ja je zestawię, to da mi to jakąś wartość. Ja bardzo wierzę w to, że atmosfera między ludźmi powinna być dobra na planie, tak? Bo ona generuje jakąś energię.
Miałyśmy scenę w spa, kiedy jesteśmy po prostu totalnie zjarane i no to jest specyficzny stan. Tych scen było dosyć dużo jednego dnia i były różne stany emocjonalne i oprócz tego, że Andrzej nas jakoś tam do tego przygotowuje, wiadomo, no to my się nawzajem bardzo, bardzo ładujemy energetycznie i bardzo się sprzęgamy.
Gdyby Bóg była kobietą, nigdy by nie pozwoliła, żeby się tyło po jedzeniu. Nigdy nie byłoby czegoś takiego jak te suki kalorie.
I gdyby Bóg była kobietą, to niewiernym facetom penisy by odpadały.
O tak. I z takim głośnym flejp by odpadały.
Gdy jakiś facet,
Mogą być same gwiazdy i nie będą ze sobą współpracować i będą grały przeciwko sobie. Ludzie muszą się uzupełniać. I tutaj akurat było idealnie. Znaczy one się lubią, ufały sobie i myślę, że dały sobie coś wzajemnie takiego bardzo istotnego, co gdzieś widz zobaczy z korzyścią dla siebie.
weź go do buzi, wyślij go do buzi, weź go do.
Rozmawialiśmy o każdej scenie, ale na planie dzieją się rzeczy nowe, prawda? Andrzej ma nowe pomysły i tak naprawdę wszystko się dzieje na gorąco, co jest bardzo fajne, dlatego że gdyby to było przygotowane, to by nie było tej świeżości i takiego szaleństwa, które jednak jest na tym planie.
Kiedy cię wkurza, męczy, dręczy złości, ugryź mu kości, termin skróć ważności, skróć ważności.